Właściwie to codziennie zdarza nam się korzystać z komputera czy laptopa. Większość z tych urządzeń działa w oparciu o system Windows. Tak więc codziennie korzystając z tego systemu warto go znać jak najlepiej. Dzisiaj pokażę Wam funkcje, o których niewiele ma pojęcie i regularnie korzysta, a które są bardzo przydatne. Ja jestem Rapid i zapraszam na dzisiejszy odcinek. Dzisiejszym sponsorem jest YourCDKey, dzięki którym powstaje ten odcinek. Na stronie YourCDKey możecie kupić klucze do Windowsa 10 oraz pakietu Office dużo taniej. Koszt Windowsa 10 Pro przy użyciu kodu rabatowego, który mamy dla Was, to niecałe 45 zł, a pakietu Office to troszeczkę ponad 125. Możemy zapewnić, że klucze działają i nie będzie z nimi żadnego problemu. Chciałbym jednak jeszcze dodać, że warto kupić Office wraz z Windowsem w pakiecie, ponieważ będzie to tylko 2 zł więcej niż gdybyśmy kupowali samego Office'a. Ja zapraszam do kupowania i korzystania z kuponu rabatowego, który jak zwykle jest w opisie, a teraz lecimy z trikami do Windowsa. Jak wiadomo, ekran monitora emituje światło niebieskie, takie, które widzimy za dnia. Jest ono męczące dla oczu, a nocą utrudnia zasypianie. Microsoft o tym pomyślał i wprowadził tryb nocny, który pozwala ocieplić kolory, które emituje ekran, a przez to mniej męczyć nasze oczy. Wystarczy wejść w opcję System, Ekran i ustawienia wyświetlania nocnego. Dodatkowo można stworzyć harmonogram, kiedy ustawienie ma się włączyć i wyłączyć. Czasem zdarzy się tak, że system zaczyna troszkę mulić i zacinać. Wszystko jest powodem na przykład zapełnienia dysku przez pliki tymczasowe oraz śmieci. Wszystko to możemy usunąć, przeszukując ręcznie cały dysk, lecz można to zrobić w znacznie prostszy sposób. Gdy wejdziemy w zakładkę Pamięć w ustawieniach, możemy oczyścić dysk z tych plików. System zbierze informacje, jakie pliki i w jakiej ilości są dostępne. Następnie wybieramy, które chcemy usunąć, a które ewentualnie zostawić. Dodatkowo znalazł się tam harmonogram, kiedy system ma automatycznie usuwać takie pliki. Polecam ustawić to na 30 dni i nie martwić się nagromadzonymi plikami. Zapewne wielu z Was na swoim komputerze w domu nie potrzebuje wpisywać hasła, żeby się zalogować do systemu, a mimo to dalej tę opcję ma włączoną. Niestety Microsoft nie dał możliwości włączenia tej opcji z poziomu prostych ustawień, ale oczywiście jest na to sposób. Wystarczy wejść w aplikację o nazwie Uruchom, a następnie wpisać komendę, którą teraz widzicie na ekranie. Znajduje się ona także w opisie pod tym filmem. Potem wyskoczy Wam okienko, gdzie trzeba odznaczyć logowanie za każdym razem, kiedy komputer się włącza, a wszystko potwierdzić jeszcze raz hasłem. I voilà! Nie musicie się martwić logowaniem.
Kolejnym trikiem będzie zdalny pulpit. Na pewno zdarzyło się tak, że chcieliście kontrolować swój komputer za pomocą innego komputera lub smartfona, ale albo nie było takiej opcji, albo nie zgłębiliście tematu bardziej. Otóż wystarczy aplikacja taka jak AnyDesk i problem rozwiązany. Wystarczy pobrać aplikację na komputer, który będzie zdalnym pulpitem oraz na smartfon lub też inny komputer, z którego będziemy korzystać. Na pierwszym komputerze widnieje 9-cyfrowy kod, który trzeba wpisać na drugim urządzeniu, a następnie potwierdzić połączenie. I teraz możemy w pełni korzystać zdalnie z komputera. Tworzenie wielu pulpitów jest możliwe, proste oraz niezwykle pomocne, ale niestety bardzo mało popularne. Wystarczy wejść w ikonkę pulpitów, która znajduje się w lewym dolnym rogu obok przycisku Start. Otworzy nam się wówczas okienko z podglądem aktualnego pulpitu i wszystkich aplikacji, które są włączone. Na górze tego ekranu jest możliwość dodania następnego pulpitu. Taka opcja jest bardzo przydatna w różnych przypadkach, kiedy na przykład na jednym chcemy mieć tylko rzeczy do montażu filmu, ale natłok aplikacji i okienek przeszkadza nam w korzystaniu z innych aplikacji. Warto wspomnieć, że można dane okienko aplikacji przenieść z jednego pulpitu na drugi. Czasem zdarzy się tak, że mamy nawet kilkanaście otwartych okienek i chcemy się dostać szybko do pulpitu. Jest na to kilka rozwiązań. Albo klikamy prawym przyciskiem myszy na pasek zadań i wybieramy Pokaż pulpit, albo po prostu klikamy lewym przyciskiem w prawym dolnym rogu ekranu. Jest jeszcze trzeci sposób. Da się zminimalizować wszystkie okienka oprócz jednego przez nas wybranego. Jeśli chcemy, by na przykład notatnik nie został zminimalizowany, to chwytamy go za krawędź i szybko potrząsamy kursorem. W tym momencie wszystkie okienka się zminimalizują oprócz wspomnianego notatnika. Był taki czas, kiedy wprowadzono Windowsa 8 i znane już wszystkim kafelki. Bardzo duża liczba osób tęskniła za usuniętym paskiem Start, który rozwijał się po przyciśnięciu przycisku Windows. W Windowsie 10, który jest obecnie najpopularniejszym systemem, pasek Start jest przywrócony, ale w połowicznej formie. Nadal widnieją tam kafelki. Niektórym osobom się to nie podoba, ale uwaga, da się to zmienić. Wystarczy, że wszystkie kafelki odepniemy od paska, a następnie zmniejszymy pole do minimum. I mamy powrót do korzeni. Zapewne wielu z Was ma internet w modemie, który jest wpięty do komputera czy laptopa. Limity takiego internetu często nie są zbyt wysokie, a wy patrzycie na każdy zużyty gigabajt. Wtedy przydaje się połączenie taryfowe. Wpisujemy, jaki mamy limit, a system będzie oszczędzał nasz internet. Warto zwrócić uwagę, że niektóre aplikacje wówczas mogą nie działać prawidłowo, a aktualizacje Windows nie będą automatycznie pobierane. Dodatkowo w tej sekcji możecie kontrolować ilość zużytego internetu.
To były wybrane przeze mnie triki w Windowsie, które są bardzo przydatne w codziennym użytkowaniu. Ja przypominam o stronie YourCDKey, gdzie kupicie tanie klucze do pakietu Office oraz Windowsa. Oczywiście przypominam również o kodzie rabatowym, który znajduje się w opisie filmu. Ja dziękuję za oglądanie dzisiejszego odcinka. Nie zapomnijcie wbić na nasze social media, a jeżeli ten film Wam się spodobał, zostawcie łapkę w górę oraz subskrypcję na kanale Technostrefa po więcej takich ciekawych materiałów. Mówił do Was oczywiście Rapid. Do zobaczenia. Cześć!